W końcu jest! Po tylu latach, a w zasadzie miesiącach od tego zapowiadania, że w końcu się jakieś spotkanie z Wami zorganizuje, że będzie okazja na żywo spotkać się, zrobić jakieś fajne rzeczy, jest klasyk. 21 listopada, Barcelona gra na wyjeździe z Realem Madryt i co? I widzimy się w Warszawie. Tylko uwaga, bo liczba miejsc jest ograniczona, ale wszystkie szczegóły znajdziecie w artykule, do którego link zamieściłem w opisie do tego filmiku. Na szybko powiem Wam tylko, czego można się spodziewać. Ogólnie jest tylko 100 miejsc, dlatego radzę szybko wpisywać się na listę. Wpisowe wynosi 10 zł z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że musiałem oczywiście tysiaka wyłożyć, żeby zarezerwować lokal, a po drugie dlatego, żeby nie było sytuacji, w której ludzie się zapisują, a później nie przyjeżdżają. Dycha może nie jest jakimś straszakiem, miałem sugestię, żeby zbierać więcej, ale jakoś nie widzę sensu. Ale niekoniecznie te 10 zł stracicie, dlatego że na miejscu będą do wygrania vouchery na różne kwoty do wydania w barze. W restauracji Pierwsza Liga. Świetne miejsce, wiele telewizorów, rzutnik, naprawdę pomieścimy się w komfortowych warunkach, będzie co zjeść, będzie czego się napić. Start planujemy od godziny 15. Po zakończeniu spotkania, które rusza o 18:30, jeszcze z godzinkę posiedzimy. W programie jest m.in. mój stand-up sportowo-satyryczny. Naprawdę pracuję nad nim od jakiegoś czasu. To będzie coś naprawdę fajnego. Formaty oczywiście razem z Bolchesterem i z MacGyverem, z którymi robię i Co za typy, i Cafe Footroll. Będziemy robili studio przedmeczowe, studio w przerwie meczu i krótkie podsumowanie, ale co najważniejsze, Wy też będziecie w tym uczestniczyć. Będziemy chcieli Was zapraszać, wyciągać do odpowiedzi, żebyście razem z nami stworzyli ten zajebisty content, bo na tym mi zależy, żebyśmy czuli się te 100 osób jak naprawdę taka super paczka. Zaznaczam tylko, że tam naprawdę będą kibice pewnie w większości Barcelony, ale wiem już, że będą fani Realu, wiem, że będą fani innych drużyn, których tak naprawdę jakoś specjalnie klasyk nie pociąga, ale dla samego faktu spotkania się przyjadą. Dlatego ci, którzy mają jakiś tam nadmiar testosteronu i dostają agresora, lepiej zostać w domu, chyba że potraficie zacisnąć zęby na czas meczu. No i chwilę po nim. Mówię, godzina jest świetna, nawet dla osób, które są spoza Warszawy, dlatego że mecz nie kończy się nie wiadomo o której, jest spokojny czas. Ci, którzy są na miejscu, zostaniemy, pogadamy po meczu oczywiście, będzie się czego napić. I tu ważna uwaga, organizuję to dla ludzi od 18 roku życia. Oczywiście ja Wam dowodów przy wpisywaniu żadnych sprawdzał nie będę, więc jak ktoś tam ma 17 lat i się zapisze, to też nic się nie stanie. Ale nie gwarantuję, że kupicie sobie na miejscu piwo, ale jak Wam na tym zbyt specjalnie zależy, to nie ma problemu. Ale młodsi naprawdę nie, bo sama forma spotkania no nie bardzo sprzyja, jakby, no źle to wpływa, ja nie chciałbym w czymś takim uczestniczyć, później się z czegokolwiek tłumaczyć. Dlatego raz jeszcze, wchodźcie w link, zapisujcie się, bo miejscówek jest naprawdę mało, tym bardziej, że na sam event, do którego również link wrzuciłem, zapisało się o wiele więcej osób, kilkaset osób.
Tam macie wszystkie instrukcje i to tyle. Widzimy się niedługo, będą niedługo kolejne materiały odnośnie tego, co będzie szczegółowo, będą informacje na stronie wydarzenia, dlatego tam też się wklikujcie. Jestem bardzo podekscytowany i wiem, że będzie zajebiście. Do zobaczenia i dzięki, że jesteście.